Uwaga, na moją komendę na miejsca podchodzimy do tej jasnej, białej linii. I nasi startują na miejsca.
No i zobaczymy czas do pobicia, czas najlepszego jak na razie zawodnika to 5:03. Zobaczymy, czy ta grupa, ktoś z niej będzie w stanie taki lub lepszy czas osiągnąć. Dodatkowo motywacyjny czas to 5:39,60, to czas Karola Kikuta. No, każdy, kto ten czas pobije, otrzymuje 100% zniżki na wejściówkę na mecz Lecha Poznań przy Bułgarskiej. No i proszę, już są, już pierwsze okrążenie za nimi. Słuchajcie, wielkie brawa dla 14., ostatniej grupy zawodników, którzy walczą w amatorskich mistrzostwach Poznania na jedną milę. Dobrze idą, mocny czas jak na razie, wygląda to bardzo obiecująco. Minuta 11, czas najszybszego, minuta 15 to ostatni z tej grupy, a więc czasy absolutnie robiące wrażenie. Przypomnijmy, ten czas najszybszego do tej pory do pobicia to 5:03. Zobaczymy. I uwaga, brawo, brawo, żółci tam się szykują, myślę, do wielkich rzeczy w tej grupie, ale zobaczymy, co to się będzie działo tymczasem. Wielkie, wielkie brawa dla całej stawki. Cała grupa bardzo mocno, no powyżej 5 minut na pewno, ale to i tak bardzo, bardzo dobre czasy. Jak na całą grupę wygląda to w tym momencie naprawdę bardzo, bardzo imponująco.
No i czyżby nam się kształtowała teraz czołówka trzyosobowa? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na przestrzeni dystansu, który jeszcze do pokonania pozostał. I mocno, mocno teraz mocno wsparcie. Oni walczą tutaj na 100%. Tutaj nie ma odpuszczania. Jest walka na maksa. I ostatnie kółko. Cała grupa bardzo fajnie się prezentuje, bardzo dobrze tempo. Trzymajcie to panowie do końca, bo naprawdę wygląda bardzo, bardzo dobrze. A tymczasem na przodzie już tam widzimy na łuku, że w żółtej koszulce zmienił nam się lider i teraz bardzo, bardzo mocno pracuje na to, żeby ten czas był jak najlepszy. Wygląda na to, że uda się tą piątkę tutaj ugryźć. W jakim rezultacie do końca? No to zobaczymy. Słuchajcie, wielkie brawa, zobaczcie to tempo, spójrzcie szybko na zegar i popatrzcie, jak mocno pracują. Wielkie, wielkie brawa za ten piękny finisz. Wygląda to naprawdę fantastycznie. Szymkowski na prowadzeniu. No i on jest jako pierwszy za linią mety.
Dawaj, końcóweczka, dawaj, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, już, jeszcze mocniej, dawaj, ostatnie metry.
I jest, i finisz, słuchajcie, najmocniejsza chyba grupa, tak trzeba powiedzieć, bardzo, bardzo mocno popracowali. No i te czasy też bardzo, bardzo dobre.